Siemano widzowie, ogólnie lecę na spinning. Oczywiście jest okres ochrony szczupaka, szczupaków nie łowimy. Lecę na okonia, na jeziorko tutaj przy mnie. Kołowrotek, jakby ktoś pytał, to jest ASX 500 FD od Kokhy. Kogha. Wędeczka Wixom 1 od 2 do 10 gram. Przynęta to jest jakaś taka z Decathlona, taka stara moja pierwsza przynęta na spinning. A grafka, krętnik. Idziemy, zobaczymy. Jeszcze nie byłem na spinningu na okonia. Nie wiem, czy nie będę robił karty na pstrągi, żeby móc iść pstrągi łowić, bo słyszałem, że teraz biorą tutaj w moim obszarze gdzieś. Więc pewnie będę kupywał. A teraz idziemy na tego, na okonka. Ogólnie. O Jezu, ale pogoda mi się trafiła. Akurat takie okienko pogodowe trafiłem. Rano było zimno, teraz jest cieplutko. Nie ma wiatru. To szybko idę wtedy. Nagram wam filmik czy coś. No i git. Dobra, robię cięcie. I jak już będę nad jeziorkiem, jak już będę nad jeziorkiem, to wam wszystko pokażę. Dobra widzowie, więc ja już jestem nad wodą. Tylko teraz musimy wybrać przynętę, na którą łowimy. Weźmiemy jakąś blaszkę, obrotóweczkę. Tylko zmienimy, bo ja miałem wcześniej też obrotówkę. Odłożę ją na swoje miejsce. Dobra, i ja mam pomysł, że weźmiemy obrotóweczkę nie najlepszą i nie najcięższą. Będzie taka obrotóweczka, zobaczcie. Nie wiem, czy dobrze widzicie, bo ja taka złoto-czerwona. Zakładamy i porzucamy chwilę. Ja wam ustawię tego. Ustawię was na moim stojaku. To co, teraz to chowamy wszystko, bo zaczyna trochę kropić. I ogólnie za chwilę myślę, że będziemy spadać, bo mi jest tak zimno, że jakaś masakra. Ale jeszcze do was nagram film, bo stwierdziłem, że długo filmu nie mieliście. To nagram film, zmontuję go. Teraz jak to nagrywam jest czwartek, a wy pewnie film będziecie mieli jakoś w sobotę.
No, bo trochę jednak to zajmuje. Ale postaram się dla was to zrobić jak najszybciej. Bo wiem, że ludzie lubią, jak szybko wychodzą materiały. O, ja was już daję tutaj na kamerę, na stojaczek i będziecie o tam. Więc zaraz wam ten. Dobra widzowie, jestem po zmienieniu blachy. Już tutaj obrotóweczka jest. To jest taka czerwono-złota obrotóweczka, dwójeczka. Hak trochę zardzewiał, ale raczej się da jeszcze łowić. Więc rzucamy. No jak tak siedzę tu, marznę, bo nie jest najlepsza pogoda. Co to jest? Ja rybę mam? Ja cię szczupaka mam. Jezu, sorry widzowie, szczupaka mam. Czy jest okres na niego ochronny? Czekajcie. Ja go trochę podwinę. Jest szczupak. Ale pajk piękny, ludzie. Ty, ale z taką rybką jeszcze się nie spotkałem. Zobaczcie. Jaki pajkuś piękny. Czekajcie. Taki piękny pajkuś. Ma okres ochronny, dlatego wypuszczamy. Buziaczek dla rybki. Ło. Taki piękny pajk. Taki piękny. Wypuszczamy. Pajkuś. Czekajcie, ja zdjęcie sobie zrobię z pajkusiem. No szybko. Dobra, więc wypuszczamy tego pajka. Jest piękny. Mua. Jezu kochany, dzięki, że wziąłeś. Wypad uratowany. Wypuszczamy tego pajka pięknego. Płyń, kolego. Idź po mamę i tatę. Jest. Mamy to, widzowie. Wyjazd uratowany. Ale się nie spodziewałem, ale zimna woda, masakra. Dobra, wyślę filmik tacie na stówę, bo powiedział, że nic pewnie nie złowię. A widzisz, tata, się opłaca. Kolejny szczupaczek. I to w jaką pogodę. Woda jest taka lodowata, że się dziwię, że w ogóle coś jest.
A i widzowie, ja chciałem was ogólnie przeprosić, bo ja nie chciałem złowić szczupaka, bo jest okres ochronny. I ogólnie przepraszam, bo się nie nastawiałem na niego, tylko na okonia. I to nie moja wina ogólnie, ale za to bardzo przepraszam, że mi wziął szczupak, bo no jest okres ochronny i to nie jest najlepsze. Ale po prostu się na niego nie nastawiałem i tyle, nie? Ale jest szczupak i jest wyjazd uratowany. Więc macie tutaj przynętę, na którą wziął. Już jednego na niego złowiłem. Kiedyś tam w lato złowiłem jednego szczupaka na właśnie tą przynętę. Na taką właśnie, w lato ją złowiłem, nie? Tylko ten szczupak był mniejszy i bardziej jasny. A teraz ten. A teraz wziął trochę większy i ciemny. Całe szczęście, że się w wodzie odhaczył, więc nie musiałem go ten szczypcami odhaczać. Więc jest git. Rzucamy dalej. Dzień dobry.
Dobra, ty wyłowiłeś już?
Tak, no szczupaka przed chwilą złowiłem takiego małego.
Pokaż.
Ja mam tylko zdjęcia jedynie. Ale to zaraz pani pokażę, bo teraz nagrywam akurat na YouTube'a. Tylko zwinę zestaw. Już pani pokazuje zdjęcie. Czekajcie widzowie, ja na chwilę wyłączę. Dobra widzowie, więc jestem po tym szczupaku już. Tam z panią chwilę pogadałem. Opowiedziałem trochę. Kurde, ale to było takie niespodziewane, bo zarzuciłem i myślałem, że mam glona, nie? Ale zacięłem i czuję tylko, że coś walczy, nie? No to ciągnę, ciągnę. Mam szczupaka, widzę, że jest przy brzegu i chciałem wędkę odłożyć, żeby go wziąć i odhaczyć. I chciałem trochę kołowrotek jeszcze pod ten. I on wtedy się wypiął, to szybko go wziąłem w łapy, żebyście mieli w ogóle ten. Żebyście zobaczyli coś na tym filmie, jakąś rybę. I się udało akurat. Pierwszy raz złowiłem szczupaka od 6 miesięcy na tym jeziorze. A to wszystko dzięki wam, widzowie. Pamiętajcie, kocham was. <laughs> Najlepsi moi widzowie. Z wami to zawsze się coś udaje. Kochani widzowie, Jezus. Ale podejrzewam, że ten szczupaczek, on po prostu był głodny jeszcze, nie na żarty, a jest taka zimna woda i się dziwię, że w ogóle coś złowiłem. Bo nawet w lato, jak jest dobra pogoda, nawet jak jest w lato dobra pogoda, to tylko raz mi się udało tu szczupaka złowić. A raz jak była taka idealna pogoda na szczupaka, to byłem z moim sąsiadem, to sąsiad złowił dwa szczupaki, a ja nic. Więc to jest bardzo duży fart, że złowiłem. I śmieszne jest to, że chodziłem przez całe jezioro, nie?
Jedyna przynęta, na którą tutaj złowiłem jakąś rybę, to jest właśnie ta blacha, więc to jest moja ulubiona blacha na tego, na szczupaka. I pozdrawiam oczywiście mojego wujka, bo mój wujek dał mi tą blachę. Więc dzięki wujek tam za wszystko, co mi dałeś, za jakieś przynęty, bo tam też mi dałeś fajne takie większe obrotówki. I dziękuję bardzo, bo bez ciebie, bez tej obrotóweczki raczej bym szczupaka dzisiaj nie złowił. No ale serio, drugi raz przepraszam, że go złowiłem, nie chciałem po prostu. Nie mam na to wpływu. A ja jestem tutaj po prostu na tych. Na okonie. Dobra widzowie, więc ja już jestem w domu. I ogólnie na tym wypadzie sprawdziła się taka obrotóweczka. Dosyć stara obrotóweczka. Dwójeczka. Rzuciłem w miejsce, gdzie kiedyś była masa lilii wodnych i teraz one są na dnie. I zwijałem bardzo powolno, nie? Bo będziecie mieli na pewno na filmie tam już przed moim mówieniem. Ten. Będziecie to mieli pewnie. I ryba wzięła tak, że nawet prawie brania nie poczułem. Tylko jakbym ciągnął, nie wiem, patyka jakiegoś większego. Ale jest szczupak. Tam przy brzegu wy nie widzieliście, bo kamerka tego nie obejmowała. Ale on mi się wypiął przy samym brzegu. Ja po niego ręką musiałem sięgnąć, bo mi się wypiął. Ale fajny szczupak. Nie wiem, czy go wcześniej nie złowiłem w lato, bo był bardzo podobny, ale wątpię. I wziął na tą samą przynętę, co taki szczupak kiedyś w lato mi wziął tam. I ogólnie już ja jestem w domu jest wieczór. No więcej nic się niestety nie udało, ale materiał wam chociaż nagram. Na spółę z kolegą pewnie zmontujemy coś, bo już kolega mi tam pisał, że zaczyna montować. I git. Więc widzowie, ja ogólnie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania lajków, komentarzy i mam nadzieję, że w końcu uda mi się dobić 100 obserwujących. Nara!